Dobry wieczór Państwu. Co mogę powiedzieć po takim spotkaniu? Skłamałbym, gdybym powiedział, że nie przyjechaliśmy tutaj w pełni obaw do Włocławka. Wiadomo, że tutaj nie gra się łatwo. Zawsze jest hala wypełniona kibicami, którzy bardzo żywiołowo dopingują swoją drużynę. I to jest ten tak zwany szósty zawodnik, mówiąc kolokwialnie, który zawsze drużynie Anwilu bardzo pomaga. No ja jedyne, co chciałbym powiedzieć, udało nam się naprawdę zrealizować, można powiedzieć, wiele, wiele z naszych założeń taktycznych przedmeczowych i z tego najbardziej się cieszę. Znaczy nie, najbardziej się cieszę z tego, że wywieźliśmy dwa punkty, bo to jest zawsze najważniejsze, a założenia meczowe były kluczem po prostu do tego, żeby odnieść zwycięstwo w dzisiejszym spotkaniu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Mateusz, poproszę Ciebie o opinię do meczu.
Dobry wieczór. No tak, tutaj trener ładnie powiedział, że przyjechaliśmy po zwycięstwo, to nam się udało. Na pewno nie był to łatwy mecz. Wiedzieliśmy, że będzie pełna sala, przyjechaliśmy bardzo zmotywowani, bojowo nastawieni. Wiedzieliśmy, że Anwil postawi nam wysokie, wysoko poprzeczkę i tak też się stało. Mecz mógł się podobać też publiczności. Myślę, że, że rzeczywiście początkowa faza meczu, czyli pierwsza, pierwsza kwarta zadecydowała o tym, że, że mogliśmy troszeczkę wyjść na prowadzenie i potem starać się kontrolować. Anwil nas doszedł na trzy punkty, no ale w tym momencie też pokazaliśmy troszeczkę charakter i, i, i potrafiliśmy z powrotem wrócić na tą drogę do zwycięstwa i dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy Państwo macie pytania do naszych gości?
Panie trenerze, te główne założenia to które było naj, najważniejsze?
Wie pan co, powiem panu może nie o wszystkich, ale to, co udało nam się zatrzymać, to udało nam się zatrzymać szybki atak drużyny Anwilu. Bardzo duży nacisk położyliśmy na obronę pick and rolla yy, z Krzysztofem Szubargą. No i żeby nie przegrać tablicy. I tutaj się okazuje, udało nam się, yy, nawet chodziło mi o zbiórki w ataku, udało nam się nawet wygrać dziesięć do siedmiu i no to jest klucz, to jest klucz. Yy, Może nie wszystkie, ale to było bardzo ważne.
To takie dla was przełamanie tutaj zwycięstwo w Włocławku po tych ostatnich takich meczach?
Wie pan co, dla nas, szczerze mówiąc, każde zwycięstwo jest bardzo ważne, bardzo cenne, szczególnie w tej sytuacji, w której teraz y, jesteśmy. Naprawdę jest to bardzo budujące dla drużyny. Drużyna jest y, młoda, można powiedzieć, że się dopiero kształtuje, a mimo wszystko y, zwycięstwo na tak trudnym terenie jak we Włocławku jest bardzo budujące i z tego się bardzo cieszę.
Ta drużyna zakończy sezon? Czy będą znowu?
Nie jestem w stanie odpowiedzieć panu na to pytanie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Jeśli jeszcze ja mogę jedno zdanie. E, oddaliście Adama Łapetę do Stelmetu. Adam Łapeta jest we Włocławku. Czy były jakieś specjalne założenia tego wysokiego gracza? Pan doskonale go przecież zna. A zbilansowanie obrony pod koszem waszym było widać, że były specjalne zadania dla wysokich graczy.
Wie pan, były, no, no dzisiaj, w dzisiejszej koszykówce scouting jest bardzo, bardzo ważną taką gałęzią, można powiedzieć, do, do sukcesu i no oczywiście znajomość graczy ułatwia zawodnikom poruszanie się na boisku. Wiadomo, kogo trzeba kryć bardziej od rzutu, kogo od lewej ręki, kogo od prawej ręki. No i no, no oczywiście, że tak było, ale to, ale to raczej przed każdym spotkaniem są takie przygotowania.
Sąsiadujecie w tabeli. Myśli pan już o playoffach? Wszystko wskazuje na to, że spotkacie się z Anwilem.
Wie pan co? Naprawdę jest dużo rzeczy, o których <laughs> myślimy jeszcze cały czas w Gdyni i nie wybiegam tak daleko, naprawdę nie wybiegam tak daleko. Każdy mecz pokazuje coś nowego, coś innego i są, są to ciężkie i bardzo wyrównane mecze. Nawet u siebie, że tak powiem, okej, super, ostatnio zagraliśmy z Czarnymi Słupsk, trzeba to przyznać. Natomiast no, od jutra już trzeba się zacząć mocno zastanawiać, bo w środę mamy mecz pucharowy w Zielonej Górze i potem jest Siarka Tarnobrzeg, jezioro, jezioro Siarka Tarnobrzeg. I to, jeżeli ktoś myśli, że to będzie bardzo łatwy mecz, to może się pomylić.
Spodziewał się pan tylko pięćdziesięciu dziewięciu punktów straty?
Może jeszcze finał będzie, co?
Proszę?
Spodziewał się pan pięćdziesięciu dziewięciu punktów straty? Tylko? Na gorącym terenie Włocławku?
Wie pan co, no, tym marzeniem jest w takim spotkaniu zwycięstwo, a no, pięćdziesiąt dziewięć, jeżeli daje się rywalowi pięćdziesiąt dziewięć punktów u siebie na boisku, to, to, to jest naprawdę, to, to świadczy o, to o dobrej zespołowej Nie chcę powiedzieć tylko o obronie, bo w ataku naprawdę też prezentowaliśmy dzisiaj bardzo ładną zespołową koszykówkę.
Dobry wieczór. Przede wszystkim dziękuję kibicami, że przyjechali tu i zrobili naprawdę wrażenie tako, jak daje finale playoff. I mam nadzieję, że e, taki mecz i oni mi szybko zapomnimy i da następny mecz, e, kiedy przyjdzie, wygramy tego meczu. Mislim da smo bardzo źle rozpoczęli spotkanie. Nie wiem, dlaczego się ten skurcz taki widoczny zrobił. Myślę, że smo przede wszystkim otworzyli Zamojską bardzo otwarte pozycje i da je počeo i przez to smo imali przez cały mecz sa Zamojskim problem. Mislim da smo pierwszą i ostatnią kwartu bardzo źle zagrali, da smo nerwowo grali, że nismo grali tak, jak smo grali wcześniejsze spotkania. No co, kiedy są tyle zawodników zagra ponad swojego poziomu w ataku, to możemy przypisać, że to po prostu był zły dzień. I mam nadzieję, że to szybko e, się zapomnie, odnośnie, że e, ślady tego, te porażki nie zostały e, coś wię, co więcej, żebyśmy na trefl u Pucharu zagrali mecz i wygrali i, i po prostu zrobili awans na finale u Koszalinu. Co do gry Asseco Prokom, mislim da su dzisiaj byli dużo, dużo lepsi od nas i gratulacje przede wszystkim, bez dwóch zdania, byli su lepsi i odnośli zwycięstwo w tym meczu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przemku, poproszę Ciebie o komentarz ze spotkania.
No nie ma się co oszukiwać, że <clears throat> to rozpoczęcie meczu dwanaście zero dało się potem we znaki, bo goniliśmy, robiliśmy co właściwie było w naszej mocy, ale, ale no wynik końcowy też jest dwunastoma, więc można powiedzieć, że poniekąd ta pierwsza kwarta y, ustawiła mecz. <clears throat> Tak jak trener powiedział, nie wiadomo, z czego to się wzięło. Myślę, że może trochę zdenerwowania, może trochę każdy chciał za bardzo wziąć odpowiedzialność na swoje barki, a z taką drużyną jak Asseco się, się tak nie da grać. Ta przewaga, którą, którą osiągnęli na początku, trochę się zmniejszała w czasie meczu, ale, ale jednak uważam, że, że Prokom trochę kontrolował wynik i no, zagraliśmy dzisiaj słabe spotkanie, ale mamy całe szczęście, mamy mecz w środę, szansę na rehabilitację i będziemy dalej starać się grać po prostu na sto procent.
Dziękuję bardzo. Czy Państwo macie pytania?
To jeszcze, to może ja, jeśli mogę, do trenera do początku tego meczu. Pan, panie trenerze mówił e, o tym, że Zamojski w, dobrze grał, e, o tych nerwach. E, Co się stało? Bo tak naprawdę Anwil grał bardzo słabo, pudłowaliście, e, były jakieś straty i te sześć minut trzeba było do pierwszego kosza. E, Czy coś jeszcze? Może nie wiem, może spięci po prostu zawodnicy wyszli na, na ten mecz.
Dobra, to taka historia jest. Zaczę, Anwil z takim zespołem zaczął z kibicami tysiąc, tysiąc dwieście, pa smo do, doszli na dwa tysiące. Dzisiaj smo grali u full hali. Mislim da je to duży, duży wpływ mao, da nam je to bilo tako obciążenie, da smo już widzieli, że będzie i da po prostu zespół trzeba się przyzwyczaić do takich rzeczy, da jeste faworytem takim, da e, nie wolno ti przegrać. A to je obciążenie, troszeczkę trzeba radzić z tym. Mislim da, da po prostu dzisiaj nismo poradzili z tym, że e, wezmę to na siebie, że będę przeanalizował to i po prostu spróbował następny raz ustawić inaczej początek mecza, inaczej to ustawić, żeby po prostu nie powtórzyli te same błędy. Tyle od mnie.
Mówi pan, że w tych wcześniejszych spotkaniach było tysiąc kibiców, dwa, dzisiaj było full, ale Tony Weeden, każdy, przy każdej publiczności gra słabo. Dlaczego? Gra w Tarnobrzegu trzydzieści dziewięć punktów, co się dzieje? Jakie, o co tu chodzi?
O, posłuchajcie, to jest po prostu, tak jak mówimy, przełamanie te, tego, ovaj, te hale i te, tego, to niemu nie chodzi. On je mao tutaj kilka dobrych spotkania, a nie tak punktowo, da je rzucao, nie wiem, ponad dwadzieścia punktów dużo, ale mislim da mu ba bardziej pasują ta wyjazd.
Wyjazdy. A jak on to tłumaczy?
Nie tylko problem to, Tony Weeden. My dzisiaj smo przede wszystkim mieli problem pod koszem. My smo malo punktów zdobywali pod koszem. Mislim da e, tak naprawdę Adam i Seid su duże, duże musieli większy problem robić Aseku, tak samo e, Ruben i Nikola. Nikola okazalo se dwa rzuta z dystance za trzy punkta. Od razu smo zrobili mecz na stiku, imali smo na dwa punkta szybki atak, który nismo trafili, nie wiem, to je bilo trudnije ne trafić nego trafić. Nawet tri razy smo mali, wtedy su nas oni od razu karali Zamojski tri punkta, Koszarek tri punkta. Tak se ne da wygrać mecz i to jest prosto.
Skąd wynikały te straty? Było ich bardzo dużo.
Mislim da smo Każdy później chciał tak naprawdę prawdę przełamać mecz indywidualny. My smo całkowicie inaczej ustawili. Widzieliśmy, jak nas będą bronić na pick and roll, ustawili smo moim zdaniem dobry atak na to, na to byli przygotowani, tylko nie wiem, czego jest decyzja zawodnika, to będziemy, na tym będziemy pracować, że su cały czas spróbowali jechać, mieć dwóch zawodników zamiast robić znaczy spacing i atakować końcową linię, bardziej ciągnąć trzeciego zawodnika do pomocy, ale nie wiem, dzisiaj nie to było tak, jak trzeba.
Czy Szubarga nie jest zbyt mocno zmęczony? Gra po trzydzieści cztery trzydzieści pięć minut w meczu.
Myślę, że nie było to, nie to sprawa przemęczenia, bardziej to sprawa dzisiaj była, za bardzo smo chcieli. Szubi jak od początku nie możemy naliczyć na, na dwa palca, da je źle zagrał. Mislim da dzisiaj mo mogło oczywiście zagrać lepiej, ale dzięki Szubargi my jesteśmy w takiej sytuacji, gdzie jesteśmy. Także jeden mecz to nie tragedia.
Oczywiście.